Bracia, udzielając tych pouczeń, nie pochwalam was i za to, że schodzicie się razem nie na lepsze, ale ku gorszemu. Przede wszystkim słyszę i po części wierzę, że zdarzają się między wami spory, gdy schodzicie się razem jako Kościół. Zresztą nawet muszą być wśród was rozdarcia, żeby się okazało, którzy są wypróbowani. Tak więc, gdy się zbieracie, nie ma u was spożywania Wieczerzy Pańskiej. Każdy bowiem już wcześniej zabiera się do własnego jedzenia i tak się zdarza, że jeden jest głodny, podczas gdy drugi nietrzeźwy. Czyż nie macie domów, aby tam jeść i pić? Czy chcecie świadomie znieważać Kościół Boży i zawstydzać tych, którzy nic nie mają? Cóż wam powiem? Czy będę was chwalił? Nie, za to was nie chwalę. Ja bowiem otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy, połamał i rzekł: to jest ciało moje za was wydane, czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc: kielich ten jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie na moją pamiątkę. Ilekroć bowiem spożywacie ten chleb i pijecie kielich, śmierć Pana głosicie, aż przyjdzie. Tak więc, bracia moi, gdy zbieracie się, by spożywać wieczerzę, poczekajcie jedni na drugich. Dzisiaj święty Paweł mówi słowa naprawdę bardzo mocne i nie wiem, czy usłyszeliście to. Mówi tak, że nie pochwalam was za to, że schodzicie się razem, gromadzicie się razem jako Kościół, nie na lepsze, ale na gorsze. Bo zdarzają się między wami spory, kłótnie, niezgoda. Mówi, i gdy tak w ten sposób jesteście zgromadzeni, pokłóceni ze sobą, mając do siebie jakieś takie sądy nawzajem, pretensje nawzajem, to mówi tak, gdy się tak zbieracie, nie ma u was wtedy spożywania wieczerzy pańskiej. Nie wiem, czy Czy rozumiecie? To znaczy, że jeżeli gromadzimy się jako Kościół, tak jak tu jesteśmy, a mamy do siebie jakieś pretensje, jesteśmy niepojednani ze sobą, to Eucharystia, to nie mamy Eucharystii. Możemy wykonywać ryty, ale Eucharystia się nie wydarza. To jest niesamowite. Tutaj święty Paweł nic nie mówi o tym, w jaki sposób, że należy przyjmować Komunię Świętą naklęcząco, w procesji, na rękę, do ust. To nie jest główny problem. Główny problem jest wtedy, kiedy nie jesteśmy ze sobą w jedności. Nawet na Eucharystii dzisiaj też będziemy modlić się. I myślę, że wiele razy mówimy, ale nie słyszymy tego, co wypowiadamy. Bo będziemy mówili, aby Twój Duch zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Znaczy, że kiedy tu się gromadzimy, to gromadzimy się po to, że mając udział w tym ciele Chrystusa, my stajemy się ciałem Chrystusa, stajemy się jednością. A wiecie, co się dzieje z ciałem, kiedy jakieś organy przestają współdziałać z innymi? To jest rak wtedy i to jest śmierć. Kiedy organizm razem nie funkcjonuje w jedności, to wtedy jest katastrofa. Kiedy nie funkcjonuje, mamy cukrzycę, mamy nadciśnienie, a jak mamy jedno nadciśnienie, to wszystko nam rozwala. Jak mamy cukrzycę, mówią cichy zabójca, wszystko nam wysiada. Rozumiecie, to jest, i to jest to mówi dzisiaj święty Paweł. Jeżeli gromadzimy się jako Kościół, a mamy do siebie nawzajem pretensje, nawet jak małżeństwo tu na przykład przychodzi, albo nawet niekoniecznie muszą być we dwoje tutaj, ale jeżeli ze współmałżonek przychodzi i przychodzi i ma pretensje do swojego męża albo do swojej żony, albo jest pełen sądu wobec dzieci, albo wobec rodziców, albo wobec sąsiadów i spożywa ciało pańskie, mówi święty Paweł tutaj we fragmencie, który nam wycięli z tego tekstu, mówi, to spożywa wyrok na siebie. Mówi, dlatego tyle wśród was jest chorych i dlatego tylu umiera. Bardzo, bardzo poważne słowo. Dlaczego? Dlatego, że to, co mówi święty Paweł, ja wam przekazałem to, co sam otrzymałem, że Chrystus tej nocy wziął ciało, wziął chleb i powiedział, to jest moje ciało wydane, bierz i jedz, to czyńcie na moją pamiątkę. Potem wziął kielich i mówił, to jest kielich mojej krwi, nowego przymierza.
Bierzcie i pijcie i to czyńcie na moją pamiątkę. To znaczy, że kiedy mamy tutaj udział, mówi potem, głoście śmierć pańską, dopóki przyjdzie. To znaczy, że nie chodzi o to, żeby mieć rację. Nie chodzi o to, żeby sądzić się nawzajem. Chodzi o to, żeby mieć w sobie tą dynamikę tej Eucharystii. Mieć w sobie to zwycięstwo, które tutaj w Chrystusie spożywamy. Nie? Zwycięstwo nad śmiercią, nad nienawiścią, nad podziałami. Mieć w sobie to życie Chrystusa, które sprawia, że my możemy wchodzić, dać się źle potraktować, zrezygnować ze swoich racji, traktować potrzeby drugiego wyżej od swoich, pozwolić sobie w cudzysłowie, jak mówimy, wejść na głowę, pomiatać sobą, bo wiemy, że my mamy w sobie życie, którego nam nikt nie odbierze. A jeżeli tutaj przychodzimy, to psalm też nam przychodzi z pomocą, bo mówi tak: nie chciałeś ofiary krwawej ani z płodów ziemi. Bo Bóg nie pragnie, żebyśmy myśleli o Eucharystii jako o takiej ofierze, którą składamy Bogu, żeby na nas się nie gniewał. Często niestety tak myślimy. Ani z płodów ziemi. To jest to słowo tutaj, ta ofiara z płodów ziemi występuje w opowiadaniu o Kainie. Wiecie, to jest niesamowite, że Kain, który składa Bogu ofiarę, a Bóg patrzy na serce Kaina i na jego ofiarę i tej ofiary nie przyjmuje. Ty nie chcesz takiej ofiary, w której naprawdę chodzi o to, żebym ja był pępkiem świata, żeby mój mąż się nawrócił, żebym miał zdrówko, żeby mi się nic nie zdarzyło. Tylko mówi, co ten psalm? Nie żądałeś takiego całopalenia, takiej ofiary, ale otworzyłeś mi ucho. Dlatego ja mówię, oto jestem, Panie, chcę pełnić Twoją wolę. Ta Eucharystia jest taką ofiarą, jest ofiarą Chrystusa, który mówi: Ojcze, nie moja wola, lecz Twoja niech się spełni. Mam pić ten kielich. Wzdrygam się, nie? Ja myślę, że wiele razy my przeżywamy tą sytuację, kiedy przychodzą trudności jakieś. Panie, weź ten kielich ode mnie, weź ten krzyż ode mnie. Ale kiedy jesteśmy na Eucharystii, wkraczamy tutaj, może przychodzimy czasami właśnie poróżnieni, bo jesteśmy, mamy pretensje do siebie, przeszkadzamy sobie nawzajem. Oczywiście, że tak. Ale wkraczamy w ten rydwan ognia i przyjmując ciało i krew Chrystusa, który mówi, to czyńcie na moją pamiątkę, potem mówimy modlitwę Ojcze Nasz, prawda? Przed samą komunią. I to ona mówi, Panie, nie chcę tego kielicha, ale Ty mi dałeś swoje życie, jak ja mam teraz to życie nie oddać? Jak ja mam je zatrzymać dla siebie?
Jest taka piosenka dzieci do pierwszej komunii, którą mówią: Panie Jezu, zabierzemy Cię do domu, Panie Jezu, nie oddamy Cię nikomu. I mówią, że to jest pieśń takich małych egoistów, nie? Właśnie nie o to chodzi, żeby Pana Jezusa nie dać nikomu. Chodzi o to, żeby Jezus we mnie mógł dawać siebie, dawać siebie. Także bardzo, bardzo mocne słowo. I może dzisiaj właśnie doświadczamy, że ten nasz wewnętrzny człowiek, ten sługa, któremu mówią idź, a idzie, przyjdź, a przychodzi w tych wydarzeniach życia, jest słaby bardzo, choruje. Mój Panie, nie, dalekie to jest ode mnie. Ja mam ciągle pretensje, ciągle sądzę nawzajem, patrzę się. To dzisiaj Chrystus w tym przychodzi i też będzie ten dialog przed samą komunią. Panie, nie jestem godzien, żebyś przyszedł do mnie, ale powiedz słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. I dzisiaj może się dokonać, dzisiaj Chrystus będzie nam dawał siebie i mówił: wiem, wiem, znam Twoje zmagania, znam Twoje słabości, znam wszystkie sądy, które masz na swoją teściową, albo synową, albo na swojego zięcia, znam to wszystko. Ale dzisiaj daję Ci moje życie, żebyś może zaczęła kochać, przebaczać, nie mieć pretensji, żebyś pojednał się. Dzisiaj, nowy dzień. Takie słowo dzisiaj.